Teraz jedziemy do zamku. Chyba się dostaniemy tam. Zamek nazywa się Vianden. To jest w Luksemburgu jesteśmy tu. Jak tam wejść, <laughs> kurde? Stajemy tu.
Tutaj mamy do zamku w lewo.
Ale tam też na miasteczko trzeba przejść.
A tam jest zakaz.
Trochę stromo.
No, delikatnie. Będziemy się wspinać.
Tak z 15% tu jest chyba.
Z 24 tonami by nie wjechał.
Oj, raczej nie.
Max 5 godzin. Może tutaj by się gdzieś sparkował zaraz.
A im bliżej, tym lepiej.
Mhm.
Zobacz, jak tu stromo.
Dobra, wskoczyła dwójka.
Jest, jest, jest.
Zatelepało, ale poszła.
Jest dwójka.
Poszły konie po betonie.
Dobra, tu jest parking, chyba ostatni, co? Czy dalej jedziemy? Ale tam dalej zakaz.
Bijemy się tu.